Sen. Ten magiczny moment, kiedy nasz organizm mówi: wrzuć na luz i daj odsapnąć. Ale co jeśli zamiast zasypiać jak dziecko, w nocy liczymy barany, oglądamy sufit albo oglądamy do rana kolejne odcinki bezsensownych seriali? W tym filmie opowiemy Ci, co tak naprawdę jest dobre na sen, jakie sztuczki pomogą Ci zasnąć szybciej i czym do cholery jest ta cała higiena snu. Jeśli marzysz o tym, żeby w końcu spać jak królewna z baśni, zostań z nami do końca. No a jak nie, to zawsze możesz liczyć barany. Twój wybór.
Czemu sen jest taki ważny? Sen to taki reset dla organizmu. Coś jak wciśnięcie przycisku restart na komputerze, ale bez ryzyka utraty danych. Zdrowy sen potrafi zdziałać cuda. Ogarnia metabolizm, wzmacnia odporność, dba o serce, hormony, trawienie, a nawet naszą psychikę. Sporo profitów jak na to, że leżysz i nic nie robisz, nie? Ale uwaga! Jeśli ciągle zarywasz noce, to twój organizm prędzej czy później zacznie protestować. I to nie delikatnym ziewaniem. Aby prawidłowo funkcjonować, należy odpowiednio długo i efektywnie odpoczywać. Badania naukowe wskazują jednak, iż zaburzenia snu mogą dotyczyć około 20% społeczeństwa, a ta liczba wciąż rośnie. Jednym z problemów związanych z nocnym odpoczynkiem i regeneracją organizmu jest bezsenność, którą można zdefiniować jako zaburzenia prawidłowego rytmu, głębokości i czasu trwania snu. Brak snu to jak sabotowanie własnego organizmu na każdej możliwej płaszczyźnie. Niedospanie osłabia odporność, podbija ciśnienie krwi, miesza w hormonach, spowalnia metabolizm i sprawia, że lodówka nagle staje się zbyt interesująca. Pewnie doświadczyłeś tego nieraz po nieprzespanej nocy. Efekt? Ryzyko otyłości i innych problemów zdrowotnych rośnie szybciej niż twój apetyt na nocne przekąski. A to dopiero początek. Brak snu to też większy stan zapalny w organizmie i problemy z tarczycą. Brzmi strasznie? Spokojnie, nie zostawimy Cię z tym samego.
Jakie suple wspomogą spanie i regenerację? W zależności od tego, czego potrzebuje Twój organizm, możesz pokusić się o stosowanie pojedynczych preparatów albo dostarczać jednego suplementu, który kompleksowo wzniesie Twój sen na wyższy poziom. Zacznijmy od tych pojedynczych substancji. Jeśli problemy ze snem wynikają u Ciebie z przestymulowanego układu nerwowego, zbyt dużej ilości stresu, z którym organizm sobie nie radzi, rozważ stosowanie preparatów, które wyciszą Twoje skołatane nerwy. Na przykład ashwagandha. Zgodnie z wynikami badań naukowych, przyjmowanie suplementów diety z ashwagandą może zredukować poziom kortyzolu w organizmie. Niektóre dane sugerują, że ashwagandha może powodować zmniejszanie poziomu kortyzolu w ustroju nawet o 30% w porównaniu do osób, które nie stosują preparatów zawierających ekstrakt z tej rośliny. Oprócz obniżania poziomu kortyzolu w organizmie może również blokować szlaki sygnałowe w mózgu, które są odpowiedzialne za odczuwanie niepokoju i napięcia wywołanego sytuacją stresową. Badania naukowe potwierdzają, że przyjmowanie ashwagandy może zmniejszać objawy związane z przewlekłym stresem, takie jak na przykład niepokój czy bezsenność. Magnez. Kiepski sen i regeneracja mogą być spowodowane brakami w ilości tego pierwiastka. Bezpośrednio wpływa on na pracę układu nerwowego, a w związku z jego niedoborem może w układzie nerwowym dojść do nadpobudliwości lub przewlekłego zmęczenia. GABA. I nie mówimy tu o twojej znajomej Gabrysi, ale o kwasie gamma-aminomasłowym. Brzmi jak coś z lekcji chemii, prawda? Ale spokojnie, nie uciekaj, to bardzo ważna substancja, którą twój mózg kocha. GABA to taki hamulec ręczny dla twojego układu nerwowego. Kiedy w głowie panuje chaos i gonitwa myśli, GABA wkracza do akcji, uspokaja układ nerwowy, zmniejsza stres i działa jak naturalny chill-out. Co ciekawe, choć należy do grupy aminokwasów, GABA nie buduje białek. Jej jedyne zadanie to przekazywanie sygnałów między komórkami nerwowymi, ale robi to w naprawdę genialny sposób. W skrócie, GABA to nasz wewnętrzny uspokajacz, który redukuje lęk, pomaga się zrelaksować i wprowadza harmonię do Twojego mózgu.
Melatonina to sprytna substancja produkowana w mózgu przez szyszynkę. Taki malutki, ale niezwykle ważny gruczoł. Jej produkcja zależy od światła. W ciągu dnia, gdy jesteś wystawiony na jasne światło, produkcja melatoniny spada niemal do zera. Ale gdy zapada zmrok, twoja szyszynka włącza tryb nocny i melatonina zaczyna działać na pełnych obrotach, pomagając ci się wyciszyć i zasnąć. Problem w tym, że współczesne życie nie pomaga. Jeśli siedzisz do późna przed komputerem, telefonem czy telewizorem, sztuczne światło skutecznie hamuje produkcję melatoniny. Jednak uważaj z regularnym stosowaniem melatoniny i zostaw to na naprawdę krytyczne sytuacje. To nie jest cukierek. Jest jednak jedno ale. Te wszystkie suplementy to jak zwykle tylko dodatki do tego, co powinieneś zrobić, żeby zadbać o sen. A co najlepsze, wszystkie te zabiegi są darmowe.
A teraz darmowe porady na lepsze spanie. Prawidłowa higiena snu polega na zwróceniu uwagi na zachowania i nawyki, które mogą wpływać na nocną regenerację. Przede wszystkim regularny tryb życia. Twój organizm to fan rutyny. Lubi schematy, powtarzalność i regularne godziny. Dlatego zamiast zasypiać raz o 22, a innym razem o 2 w nocy, spróbuj ustalić stałe godziny snu i pobudki. Efekt? Twój wewnętrzny zegar biologiczny podziękuje Ci. Rytm dobowy się ureguluje, a zasypianie stanie się łatwiejsze. W dodatku w ciągu dnia nie będziesz wyglądać, jakbyś miał za sobą dwie noce na festiwalu techno.
Światło niebieskie. Jest to twój wróg numer 1 przed snem.
Telefony, laptopy, Netflix to nasze codzienne życie, ale wieczorem masakrują twoją melatoninę. Światło niebieskie mówi twojemu mózgowi: hej, dzień się dopiero zaczyna, a ty, biedaku, nie możesz zasnąć. Prosta rada? Godzinę przed snem odłóż elektronikę. Serio, spróbuj. I nie, nie umrzesz z nudów. Możesz poczytać książkę, posłuchać muzyki albo pogadać z kimś w realu. Plus, jeśli nie możesz się powstrzymać, zainstaluj filtr światła niebieskiego albo załóż okulary blokujące to światło.
Komfortowa sypialnia to Twoja świątynia snu. Sypialnia to nie biuro, kino ani fast food. To miejsce do spania, więc zadbaj o klimat. Łóżko? Wygodny materac i poduszka, które nie wygląda jak placek ziemniaczany. Pościel? Miękka, oddychająca i przyjemna. Temperatura? Od 17 do 21 stopni. Zimno? Super, bo w chłodzie śpi się lepiej. Ciemność? Maksymalna. Żadnych migających lampek czy telewizorów. Wietrz pokój przed snem, zgaś światło. Niech Twoja sypialnia działa jak regeneracyjna kapsuła.
Używki? Wieczorem powiedz im dobranoc. Wiem, wiem. Kawka, winko, fajeczka brzmi jak wieczorny chill. Ale jeśli marzysz o dobrym śnie, to używki wieczorem to twój wróg. Kofeina to naturalny dopalacz, więc jeśli pijesz kawę o 20, licz się z tym, że zasypianie będzie walką jak z bossem w grze. Alkohol. Niby pomaga zasnąć, ale rozwala jakość snu. Zamiast się regenerować, twój organizm walczy o przetrwanie. Nikotyna pobudza jak diabli. Efekt? Koszmary, bezsenność, rozregulowany cykl snu. Podsumowując, herbatka ziołowa na dobranoc zamiast espresso i winko zostaw na weekendowy obiad u babci.
Relaks przed snem. Czas dla siebie. Zanim położysz się spać, zrób coś dla siebie. Wycisz się i zrelaksuj. Stres to największy złodziej snu. Więc medytacja. Nawet 5 minut działa cuda. Joga? Delikatne ćwiczenia pomogą się odprężyć. Muzyka? Spokojna playlista zamiast podcastu o seryjnych mordercach. Książka? Tak, taka prawdziwa, papierowa, bez ekranu. Im bardziej się zrelaksujesz, tym szybciej twój mózg zrozumie, że czas wylogować się z dzisiejszego dnia.
Aktywność fizyczna. Rusz się dla snu. Nie ma co się oszukiwać, sport to złoty lek na wszystko, w tym na sen. Regularna aktywność fizyczna redukuje stres, pomaga szybciej zasnąć, poprawia jakość snu. Ale uwaga! Wieczorem odpuść intensywne treningi, bo zamiast wyciszania dostaniesz turbo doładowania.
Podsumowując, regularny sen, zero niebieskiego światła przed snem, komfortowa sypialnia, mniej używek i trochę ruchu. Brzmi prosto, prawda? Jeśli chcesz w końcu przespać całą noc i budzić się z energią jak naładowany powerbank, to wprowadź te nawyki już dzisiaj. A jeśli ten film Ci pomógł, daj łapkę w górę, zostaw suba i koniecznie napisz w komentarzu, jakie Ty masz patenty na dobry sen. Trzymaj się!